Mówię, że potrzebuję miecza. Nic, mknę dalej. Baw się dalej. Powodzenia. No, spokojna służba była.
Gdzie Mirek jest?
Zobaczymy, czy mamy
Nie wiem kogo, ale kole, no.
Będzie szła stąd na pierwszą.
Ale mi zaraz te media, nie skandaliczne hasła, bo jakie skandaliczne hasła, to jest prawda, nie no. Zobaczcie, jak prawda dzisiaj skandaliczna, nie? Można cykać, panie
Róbcie co chcecie. Duży jesteś, rób co chcesz.
Ten jest super, brawo. To uświadamia.
I raz, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, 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 raz. Raz. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I raz, dwa, trzy i cztery. Próba mikrofonu.
Nie wyjdzie tak.
I raz, o.
Nie dawać bardzo.
Raz i raz, raz, dwa, trzy, cztery. I raz, i raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, test, test. Czarny.
Nasze panie są. O, wszyscy się
Przejście, proszę. Proszę przejście. Proszę przejście.
Przejście!
Drodzy Państwo, za chwilę przed nami uroczystość odsłonięcia pomnika Andrzeja Pityńskiego, Rzeź Wołyńska. W kwestiach technicznych bardzo prosimy, aby wszyscy Państwo teraz po zrobieniu zdjęć opuścili teren przy pomniku, zejść z tych schodków.
Co mają jeszcze? Ciasta jakieś robiły? To ciasta to jakieś takie.
Drodzy Państwo, przybyli goście, mieszkańcy. Nadszedł ten długo wyczekiwany moment odsłonięcia pomnika Andrzeja Pityńskiego Rzeź Wołyńska. Po latach tułaczki i przeciwności losu znalazł on wreszcie swoje miejsce. Również data nie jest przypadkowa, bo 3 dni wcześniej przypada Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez Ukraińców w latach 1939-1947. W 81. rocznicę tragicznych wydarzeń, które rozegrały się na Wołyniu i we wschodniej Małopolsce, wypełniają się dziś tu w Domostawie słowa: „Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary”. Witam Państwa serdecznie.
Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie, we krwi bliskich wykąpanym. Pierwszy słońca promień dzisiaj zajrzał w okno i zapukał. Wstań, Polaku, biegnij szybko i schronienia szukaj. Śmierć na Wołyń płaszcz rzuciła, ciężki purpurowy, widły, sierpy i topory, na nich polskie głowy. Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie, we krwi bliskich wykąpanym. Przyszła nagle niespodzianie, miała ogień w oczach, krwawe stopy, krwawe włosy i siekierę w dłoniach. I zaczęła żniwo krwawe, polskich głów jej mało, mordowała wszystkich wkoło, krzycząc: mało, jeszcze mało. Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie, we krwi bliskich wykąpanym. Chybaś przysnął, Panie Boże, i nie widzisz, co się dzieje. Tu mordują dzieci Twoje, strumieniami krew się leje. Teraz cisza tylko śpiewa tam w wołyńskim lesie. Pamięć o tych, co zginęli, z wiatrem w Polskę niesie. Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie, we krwi bliskich. A Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął, i zapłakał. Czy słyszałeś modłę, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał: zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skuli oczy bagnetami.
Proszę Państwa, bardzo prosimy.
I tak zaczął się ten koszmarny sen. Lada chwila miał płynąć ziemny śpiew. Błysnął bagnet i popłynęła krew. To spokojna wieś, jakich wiele w krąg. Wiem, skąd zapach krwi, wśród zapachu łąk. Spalenizny swąd i bezgłośne łzy. Nie wybaczy nikt w półprzerwanej mszy. W piekle smaży się z kumplami Sabur. Chciał do nieba, lecz tam czekał sznur. Nie doczekał chwały ten wielki Pan.
A to przecież miał być wspaniały plan. Śnią się wnukom mich tamte zgliszcza chat, skruchy nie zna dziś ten za miedzy kat. Teraz próżny żal, zaciśnięta dłoń, za nadzieją idź i pamięci broń. Zabliźnionych ran dziś nie liczy nikt, ważny słodki sen i niesłony wid. Wybaczenia łzy mają gorzki smak. Może lepiej tak, może lepiej tak. W piekle smaży się z kumplami Sawur. Chciał do nieba, lecz tam czekał sznur. Nie doczekał chwały ten wielki pan. A to przecież miał być wspaniały plan. W piekle smaży się z kumplami Sawur. Chciał do nieba, lecz tam czekał sznur. Nie doczekał chwały ten wielki pan. A to przecież miał być wspaniały plan.
Rzeź Wołyńska w Kielcach, Społeczny Komitet Budowy Pomnika Pamięci Ofiar Męczeństwa Ludobójstwa Kresowian w Jeleniej Górze, Rada Gminy Jarocin w kadencjach 2018-24, pan Witold Listowski, prezes Stowarzyszenia Kędzierzyn-Koźle i pan Kańczukowski Stanisław, prezes Społecznego Komitetu w Jeleniej Górze. Ja jeszcze raz wyczytam nazwiska, a nasze odznaczenia wręcza pan prezes Gromaszek i członkowie zarządu, pan Witold i pani Małgorzata Zych z oddziału w Tarnobrzegu. Jeszcze raz zapraszam przedstawicielkę pana Pityńskiego, to już mamy tutaj, bardzo proszę. To teraz zapraszam przedstawicieli Armii Polskiej.